Hej rodzice, mamy wrzesień. Za nami pierwsze dni w żłobkach, przedszkolach, szkołach. I pewnie w Waszych domach już zdążyły pojawić się pierwsze emocje, łzy przy rozstaniach, być może to były małe bunty, ale z pewnością też i duma i radość, że to Wasze dziecko tak dzielnie idzie w świat. I jest to naprawdę wyjątkowy moment w życiu rodziny, pewnie trochę ekscytujący, trochę trudny, bo to nie tylko dziecko przeżywa tą adaptację, ale my, rodzice, przechodzimy ją razem z nim. I dzisiaj właśnie porozmawiamy o adaptacji dziecka do żłobka i przedszkola, bo jest to temat, który spędza sen z powiek wielu rodzicom, bo w tym momencie pojawia się bardzo dużo emocji, zarówno u dzieci, jak i u nas dorosłych. Może być to na przykład lęk przed rozstaniem, poczucie winy, niepewność, a z drugiej strony, myślę sobie, nadzieja, że dziecko odnajdzie się w nowym środowisku, że pozna przyjaciół, no i będzie szczęśliwe. Kiedy moja córka miała iść do żłobka czy przedszkola, to też miałam w głowie mnóstwo pytań, jak ona to zniesie, czy będzie płakać, czy ja dam radę zachować spokój przy pożegnaniu. I wiedziałam jedno, że jak ja do tego podejdę, do tego momentu, to będzie miało to ogromny wpływ na to, jak ona to przeżyje. I wtedy wpadłam na taki pomysł, żeby nastawić ją do przedszkola jak do takiej przygody. I u nas takim hasłem przewodnim stało się hasło Ahoj przygodo i powtarzaliśmy to jako okrzyk, jako takie hasło, które miało nas prowadzić. W domu oczywiście też bawiłyśmy się w przedszkole, opowiadałam jej różne historie, że tam będą zabawki nowe, że fajne dzieci, z którymi będzie się bawić, że panie będą, które pokażą jej różne ciekawe rzeczy. No i w sumie wszystko to brzmiało trochę jak taka podróż, a nie jak coś strasznego. I od pierwszego dnia muszę Wam powiedzieć, że nie mieliśmy płaczu. Nie było u nas żadnych dramatycznych rozstań. Moja córka wchodziła do sali z uśmiechem, bo, bo to przedszkole, to miejsce wydawało jej się czymś takim bardzo przyjemnym. I ten pierwszy dzień, kiedy weszła i otworzyła drzwi do żłobka z tym hasłem Ahoj przygodo, to spadł mi rzeczywiście kamień z serca. No i wiecie, nie chodzi o to, że wszystko było zawsze idealnie, bo oczywiście były też jakieś trudniejsze chwile, ale to nasze nastawienie, nasze rozmowy, wydaje mi się, że zrobiły naprawdę ogromną różnicę. I właśnie też o tym chcę z Wami dzisiaj porozmawiać. O tym, jak to nastawienie rodzica i dziecka y, może kształtować tą adaptację. Bo spójrzmy najpierw z perspektywy dziecka. Dla malucha to wejście do żłobka czy przedszkola, no to jest ogromna zmiana. Nowe miejsce, nowi ludzie, nowe zapachy, nowy rytm, który jest inny niż ten w domu. I to jest naturalne, że dziecko może czuć lęk separacyjny, bo do tej pory mama czy tata byli takim stałym punktem odniesienia, a teraz nagle znikają na kilka godzin. Dla dziecka Czas działa zupełnie inaczej. Kiedy słyszy później, to nie rozumie, że to za parę godzin. To później może brzmieć jak na zawsze. A z perspektywy rodzica te emocje to też są ogromne emocje, bo wielu z nas towarzyszy poczucie winy, czy ja dobrze robię, oddając dziecko do placówki, czy ono nie będzie czuło się opuszczone, czy te panie, nauczycielki się nim dobrze zaopiekują, tak samo jak i ja. Do tego dochodzi stres, kiedy widzimy łzy dziecka przy pożegnaniu, bo nie ma nic trudniejszego niż odejść, a ten mały człowieczek płacze i wyciąga do nas rączki. I właśnie dlatego tak ważne, tak ważne jest, żebyśmy my, dorośli, byli pewni swojej decyzji i spokojni w tym całym procesie, bo jeśli ja stoję w drzwiach i cała się trzęsę, to dziecko natychmiast to wyczuje. Jeśli płaczę razem z nim, ono pomyśli, skoro mama płacze, to faktycznie coś jest nie tak. A jeśli mama czy tata są spokojni, uśmiechnięci, pewni, że dziecko sobie poradzi, to maluch też się czuje bezpieczniej. Co więc można zrobić, żeby ułatwić te trudne rozstania? Pierwsza rzecz to jest przygotowanie emocjonalne jeszcze w domu. Opowiadajmy dzieciom, co je czeka. Możemy czytać książeczki o przedszkolu czy żłobku, bawić się w takie przedszkole w zabawie domowej, odgrywać jakieś scenki. Dzięki temu dziecko oswaja się z tą nową sytuacją w tym naszym bezpiecznym domowym środowisku. Druga rzecz to rytuały. Warto wymyślić krótki, powtarzalny sposób pożegnania. To może być przytulas, to może być buziak, albo właśnie jakieś wspólne hasło, tak jak to nasze Ahoj przygodo. Rytuał daje dziecku poczucie przewidywalności. Trzecia rzecz to są przedmioty przejściowe. Dziecko przecież może wziąć ze sobą coś, co przypomina mu dom. Ulubioną przytulankę, chusteczkę jakąś pachnącą mamą, małą zabawkę. To taka będzie kotwica bezpieczeństwa. A teraz krótka przerwa. Zapraszam Cię do odwiedzenia naszej strony internetowej hej rodzice kropka p l, gdzie znajdziesz najwyższej jakości kursy stworzone przez ekspertów w dziedzinie rodzicielstwa, rozwoju i zdrowia dzieci. Czwarta rzecz to jest konsekwencja, bo jeśli już mówimy do widzenia i wychodzimy, no to słuchajcie, wychodzimy. Najgorsze, co można zrobić, to wracać po kilka razy, przeciągać to pożegnanie, no bo myślę sobie, że dziecko wtedy nie wie, kiedy to rozstanie naprawdę nastąpi i może płakać jeszcze bardziej. Ale wiem, że są sytuacje, kiedy dziecko naprawdę nie chce iść do przedszkola. Krzyczy, tupie, chowa się pod kołderką rano. I co wtedy? Najpierw spokój rodzica, bo dzieci bardzo łatwo przejmują nasze emocje. Po drugie, uznanie tych uczuć dziecka. Możemy powiedzieć, że widzimy, że nie chcesz tam iść, że rozumiem, że ci trudno. Wiem, że dasz radę. Po południu się zobaczymy. Taka empatia połączona z pewnością dorosłego, myślę, że daje więcej niż przekonywanie na siłę.
Ważne też, żeby w ciągu dnia, kiedy jesteśmy już razem, wypełnić ten czas swoją obecnością, taką czułością, żeby dziecko miało poczucie, że no tak, mama znika, ale zawsze wraca. A kiedy jest, to, na, to naprawdę jest dla mnie. I to wzmacnia takie poczucie bezpieczeństwa. I na koniec kilka słów do rodziców, bo wiem, że te rozstania bywają trudne również dla nas i to jest normalne, że serce aż ściska, że chce nam się płakać, ale pamiętajmy, że adaptacja to jest proces, który daje dziecku ogromny rozwój, bo uczy samodzielności, budowania relacji, radzenia sobie w tym nowym środowisku i to jest inwestycja na przyszłość. A my możemy mu towarzyszyć z czułością, spokojem i zaufaniem. A jeśli czujesz, że to dla Was duże wyzwanie, to przygotowaliśmy e-booka o adaptacji w żłobku i przedszkolu. Znajdziesz w nim nie tylko wskazówki, ale też konkretne scenariusze i przykłady, jak wspierać dziecko i siebie w tym procesie. To jest taki przewodnik, który pomoże Wam przejść przez ten etap krok po kroku z dużo większym spokojem i pewnością. Link znajdziesz w opisie tego odcinka. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że ta rozmowa była dla Was pomocna i że pomoże Wam spojrzeć na tą adaptację jak na taką przygodę, no a nie na, nie na jak takie trudne rozstania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Będę wdzięczna za wszelkie lajki, subskrypcje tego kanału, bo tylko dzięki temu jestem w stanie dalej rozwijać ten kanał. No to co? Ahoj przygoda!